Witam Was serdecznie na portalu videotesty kropka p l. Mam na imię Mateusz i dziś zajmiemy się aparatem, a może smartfonem, a może tym i tym. Będzie to Samsung Galaxy Camera. Zapraszam do oglądania. Samsung Galaxy Camera, aparat cyfrowo-kompaktowy z funkcjami smartfona. No zobaczymy, co z tego tak naprawdę wyjdzie. Już na pierwszy rzut oka widać ten ogromny, ogromny obiektyw, no niespotykany można powiedzieć w innych smartfonach. No tylko kwestia, czy to możemy nazwać, mm, możemy nazwać smartfonem. Po części tak, chociaż Samsung Galaxy Camera nie ma funkcji dzwonienia, choć ma wejście na kartę SIM, czyli możemy jak najbardziej korzystać z trzy G. No dobrze, ale jeżeli chodzi o wykonanie tego smartfona, no i pokrótce zobaczymy, co tutaj e, smartfonik czy aparat ma. E, Może od samego, od samej góry zaczniemy. No tak jak tutaj e, widzicie, e, mamy tutaj przycisk włącz, wyłącz, zablokuj, odblokuj, e, spust samego aparatu oraz funkcja zoomu, czyli dokładnie tak możemy to zrobić, czyli zmniejszamy albo zwiększamy. E, ten suwak mm, również służy jako ciszej głośniej. Jeżeli włączymy jakąś aplikację, e, to możemy też ściszać e, albo podgłaśniać mm, muzykę na przykład. Po lewej stronie znajdziemy tutaj przycisk, który uruchamia nam flesza. Dokładnie tak to wygląda. Głośnik. Na samym dole znajdziemy tutaj wejście na statyw, takie typowe. Tutaj znajdziemy wejście na kabel H D M I. I po przesunięciu zabezpieczenia uwidacznia nam się bateria oraz wejście na kartę SIM wspomnianą przeze mnie i wejście na kartę microSD do sześćdziesięciu czterech gigabajtów. Akumulator tutaj mamy o pojemności tysiąc sześćset pięćdziesiąt miliamperogodzin, więc tutaj też niejako szału nie ma. No i to by było, aha, jeszcze oczywiście prawa strona, wejście na słuchawki, wejście ładowanie oraz do komputera, na kabel micro U S B, no i wejście tutaj na uchwyt, na jakiś smycz, czy na jakąś opaskę na rękę, żeby ten drogi aparat nam nie upadł.
Dobrze, ale e, najważniejsze, najważniejsze cechy tego urządzenia, no to tak jak wspomniałem, to jest aparat. E, no a drugą najważniejszą cechą to jest oczywiście ekran. No i można powiedzieć trzecią to też jest ta specyfikacja, chociaż ta specyfikacja wydaje mi się, że w tym momencie e, troszeczkę schodzi na dalszy plan, ale musimy o niej powiedzieć, bo ta specyfikacja można powiedzieć, że jest identyczna jak w Samsungu Galaxy S trzy. Przy okazji jest tak samo dobra. Mamy tutaj czterordzeniowy procesor Exynos czterdzieści cztery dwanaście o taktowaniu jeden przecinek cztery gigaherca oraz grafikę e, Mali czterysta M P, no i jeden gigabajt e, pamięci RAM, czyli bardzo, bardzo wydajny, e, bardzo, bardzo wydajne urządzenie. Do tego e, oczywiście osiem gigabajtów wbudowanej samej pamięci, czyli też e, jakoś e, nie najmniej. E, jeżeli chodzi o sam ekran, E, oczywiście tutaj ekran jest o przekątnej cztery przecinek osiem cala, o rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli. E, co mm, ciekawe, zastąpiono tutaj AMOLEDowy ekran, e, powiedzmy porównując do Samsunga Galaxy S trzy ekranem e, Super Clear L C D. Moim zdaniem to jest na plus, e, ponieważ te ekrany troszeczkę lepiej jednak odwzorowują tę barwę, e, te kolory niż ekrany AMOLEDowe. Myślę, że właśnie lepiej e, by się w takim urządzeniu sprawdził właśnie taki ekran, jak się tutaj, jaki tutaj zamontowano, a nie AMOLEDowy. Android w wersji cztery jeden kropka dwa Jelly Bean, więc dokładnie też mm, troszeczkę mm, zmieniony, troszeczkę tutaj wzięto z Samsunga Galaxy S trzy interfejs, troszeczkę z samego Note'a, bo też aplikacje mm, zostały tutaj dodane również ciekawe, na przykład aplikacja Paper Artist, dobrze znana z Samsunga Galaxy Note. Oczywiście to są wszystko e, takie bardzo fajne gadżety. Instagram, e, coś nowego, jeżeli chodzi o, o Instagram. E, to oczywiście o samym portalu nie będziemy jakoś tutaj wielce e, rozmawiać. Mm, taki portal społecznościowy do zdjęć, można tak pokrótce powiedzieć. Kreator zdjęć, edytor wideo, sama galeria. Bardzo ładna, bardzo też czytelna. No, mamy tutaj jeszcze oczywiście S-Voice, czyli takie typowe mm, aplikacje w samym Androidzie. Notatki, pogoda.
Skype'a akurat zainstalowałem. O, a propos Skype'a, na tym aparacie też można jak najbardziej rozmawiać poprzez Skype'a. Rozmawiałem z kolegą, mówił, że takiej jakości w Skype'ie jeszcze nie widział. No i też wcale mu się jakoś tam specjalnie nie dziwię. Edycja Quadrant, ponad osiem tysięcy punktów, ee, czyli tak jak powiedziałem, wydajność jest bardzo, bardzo przyzwoita. No i tyle będzie, jeżeli chodzi o samego Androida. Nie będziemy tutaj się rozdrabniać, bo pora przejść do samego aparatu. Może pokażę Wam jeszcze, jak rozsuwa się tutaj te urządzenia. O, klikasz czy nie klikasz? No nie wierzę, zawiesił się. Okej, zaraz wracam. Pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby tutaj e, aż tak zawiesił się aparat. Nie wiem, czy to było spowodowane. Pierwszy raz naprawdę mi się to stało. E, przyjmijmy, że to taki, można powiedzieć, stres e, kamery przed kamerą. E, aparat. Dokładnie widzicie, e, jaki to jest obiektyw tutaj. No i ten zoom dwudziestojednokrotny. Może zaprezentuję, jak on działa, bo wysuwa się naprawdę bardzo dużo. Sam, sam ten obiektyw niestety jest zupełnie luźny. Trudno mi powiedzieć, czy tak ma być. Nie mam też do czynienia z takiej wysokiej klasy aparatami. Tak jak tutaj widzicie, na samym obiektywie możecie sobie przeczytać e, dokładną specyfikację tego obiektywu. Poza tym, że ma szesnaście milionów kolorów, e, przepraszam, <laughs> szesnaście e, milionów pikseli, geo, e, geotagging, autofokus, ksenonowa lampa, którą tutaj widzieliśmy, którą Wam pokazywałem dokładnie w taki sposób. Stabilizacja obrazu, wszystko to jest oczywiście optyczne, tak samo zoom jest e, też optyczny. Trudno mi powiedzieć tutaj odnośnie tych wszystkich e, ogniskowych i tak dalej. E, Nie jestem też profesjonalnym fotografem, e, więc nie chciałbym też wprowadzić kogoś w błąd, jeżeli chodzi o, e, o, o mówienie, czy, czy to jest dobre, czy to jest złe. Z tego, co porównywałem dane z innych aparatów, takich zwykłych kompaktów, no to powiem Wam, że, że te opcje tutaj no nie rzucają na kolana absolutnie. To można powiedzieć jest taka niższo średnia półka, jeżeli chodzi o aparaty cyfrowe. W podobnym, podobną opcję obiektywów znalazłem już w aparatach za niecałe, tam można powiedzieć tysiąc złotych, osiemset, siedemset pięćdziesiąt, tam do tysiąca już takie można powiedzieć na wypasie. Tak to mniej więcej wygląda.
Dobrze, jeżeli chodzi o sam aparat, może przejdźmy do jego funkcji, bo to jest w tym momencie najważniejsze. Interfejs bardzo zbliżony do tych wszystkich Androidów. Tutaj mamy oczywiście funkcję w H D do nagrywania. No i tutaj mamy oczywiście tryby. Robimy zdjęcie, kamerujemy, prosta sprawa, każdy, każdy wie. Oczywiście autofokus jak najbardziej, no ale najważniejsze są tryby. E, tryb automatyczny, no to wiadomo, klikamy i robimy zdjęcia, jest wszystko cacy, zawsze ładnie nam wyjdzie. E, no i mamy tutaj tryby smart. No i tutaj dopiero się zaczyna taka, można powiedzieć, fajna zabawa. Oczywiście Samsung Galaxy Camera w każdym trybie ma coś do powiedzenia, czyli seria zdjęć, ciągłe robienie zdjęć z prędkością czterech zdjęć na sekundę. No i jedziemy sobie dalej, najlepsze zdjęcie, wybór najlepszego zdjęcia w przypadku robienia serii zdjęć, no i tak dalej. Może dalej jedziemy fajerwerki, fotografowanie fajerwerków w nocy przy zastosowaniu długiego czasu ekspozycji, zalecane jest skorzystanie ze statywu, no i tak dalej, więc każdy, nawet jeżeli nie wie, w jakiej opcji, co ta opcja dana oznacza, Samsung Galaxy Camera dokładnie to powie. Zabawa też zaczyna się dla takich, można powiedzieć, profesjonalistów, e, ekspertów. E, wysuwa nam się tutaj wirtualny obiektyw, czyli można powiedzieć jak w tych wszystkich mm, lustrzankach. No i tutaj możemy sobie e, zmienić, powiedzmy właśnie, czy tam czułość I S O i tak dalej. Mm, jeżeli chodzi o e, zmniejszanie tutaj, jeżeli chodzi o, o światło, e, dokładnie nie, nie wiem, migawka i tak dalej. Tutaj też możecie sobie dokładnie to zmieniać. Światło i tak dalej. Tylko kwestia, czy to jest jakoś tam super, można powiedzieć, wygodne przy normalnym użytkowaniu. Sami tutaj widzicie. Wyszedłem z tego. Przy normalnym robieniu zdjęć wchodzimy w tryb, tryb ekspert. No i tutaj musimy, połowę ekranu nam zasłania, można powiedzieć, ten wirtualny, wirtualny obiektyw. No i gdzie, to, gdzie, gdzie możemy zobaczyć, jak to na żywo niejako wygląda. No nie da się niestety. I tutaj mamy kamerę. Zdecydowanie wygodniej, wygodniejsze jest oczywiście to pokrętło tutaj, gdzie sobie zmieniamy na te, na te, te wszystkie opcje. Już nie wspomnę tutaj. Ale mówię, nie jestem, nie jestem e, jakimś tam fotografem i tak dalej. Po prostu nie znam się aż tak na fotografowaniu, a na smartfonach e, jak najbardziej, e, nieskromnie powiem, i jakoś nie rzucają mnie te opcje tutaj na kolana, można powiedzieć.
Dobrze, może, może pokażę Wam jeszcze tutaj jakieś zdjęcie. Aha, jeszcze coś o filmach muszę Wam powiedzieć, bo, bo filmy chyba lepiej wychodzą w Galaxy Kamerze niż zdjęcia. Oczywiście już pomijając Full H D, robienie zdjęć trzydzieści klatek na sekundę, ale też tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli w trzydziestu i sześćdziesięciu klatkach na sekundę i siedemset sześćdziesiąt osiem na pięćset dwanaście pikseli w stu dwudziestu klatkach na sekundę. E, żaden mm, aparat tego nie potrafi. E, oczywiście im więcej tych klatek, wtedy w naprawdę takim zwolnionym tempie możemy zrobić te zdjęcie, rewelacyjnie to wygląda. E, ok. Jedźmy dalej. Ym, miałem pokazać Wam te zdjęcia. Powiem Wam szczerze, jestem troszeczkę e, rozczarowany zdjęciami. Byłem jakoś na e, przechadzce z aparatem. No i w ładnym, pełnym słońcu, żeby nie było mówione, e, że tutaj na tej podkład-, pod-, podkładce sprawdzam Galaxy kamerę. Spe-, specjalnie przeszedłem się na spacer. No i zobaczyłem sobie, mm, porobiłem sobie zdjęcia, e, tutaj Bydgoszczy. Oczywiście wszystko na samym ekranie wygląda po prostu rewelacyjnie, ale im, im bardziej niejako to zbliżamy te zdjęcie, w tym wychodzi coraz gorzej, można powiedzieć. W tej chwili, e, no można powiedzieć, że nic nie możemy rozróżnić, ani jakiejś twarzy, ani rejestracji samochodowej. Zdjęcie po prostu jest okropnie spikselowane, zamazane, jakby ktoś pędzlem po prostu tutaj namalował. Tak jakby był to jakiś portret, można powiedzieć, a żadne portretowe zdjęcie nie robiłem. To było normalnie na auto. Normalne, e, tak jak pokazywałem auto, no i tak sobie cykałem te zdjęcia, więc wszystko z daleka wygląda, e, bardzo, bardzo fajnie, ale jeżeli chodzi już o same zbliżenia, same o jakość zdjęć, no to po prostu jest, no moim zdaniem, jakaś kaszana. E, dużo, dużo mm, innych aparatów robi po prostu lepsze zdjęcia, już nie wspomnę o smartfonach, ale tutaj nie porównujmy tego oczywiście aparatu do smartfonów, tylko do normalnych aparatów, więc myślę, że, e, Galaxy Camera, który kosztuje około dwa tysiące złotych, no może co najwyżej równać się do aparatów za niewiele ponad tysiąc złotych albo gdzieś w okolicach tysiąca złotych, tylko że właśnie Galaxy Camera ma tą funkcję smartfonową, mm, z Wi-Fi z-, i z trzy G i tak dalej, z samym Androidem, no już nie wspomnę o czterech rdzeniach i tak dalej, i tak dalej. No i właściwie to, mm, najwięcej, e, kosztuje, ale jeżeli chodzi o sam aparat, no po prostu tutaj mi nie urwało. Wiecie czego. Okej, no i to by było w sumie na tyle. Czy warto kupić Samsunga Galaxy kamerę? Em, trudno mi powiedzieć. Naprawdę sprzęt, mm, wykonany jest tutaj, mm, w jakości wysokiej. Podoba mi się, jest dość duży, naprawdę. Chyba największy test, y, sprzęt, jaki testowałem, jeżeli chodzi o smartfony.
Mm, aczkolwiek dla samego aparatu no nie bardzo. Myślę, że Samsung Galaxy S trzy czy, czy Xperia Z czy Xperia S robią naprawdę porównywalne zdjęcia niestety. Jeżeli chodzi o ten aparat, to zaskakuje ten zoom dwudziestojednokrotny optyczny. Absolutnie świetnie to działa, szyb-, łatwo łapie ostrość. No i sami, sami, sami wiecie, dwudziestojednokrotny zoom optyczny, no naprawdę możemy dojrzeć takie rzeczy, że szkoda gadać. Okej, no i to by było na tyle. Wchodźcie na stronę videotesty kropka p l, tam na pewno e, będą zdjęcia, które zrobiłem, więc możecie sobie zobaczyć. Ogólna recenzja. No i to wszystko. Subskrybujcie kanał, lajkujcie. No i to